Po raz dziewiąty nasza firma z Nowego Sącza prezentuje się na międzynarodowych targach budowlanych Batimat w Paryżu, a na rynku francuskim sprzedajemy nasze topowe produkty: okna, rolety, drzwi, bramy od 2008 roku. Kluczowe dla nas jest to, aby zgłębiać potrzeby naszych klientów, dlatego regularnie poszerzamy ofertę dostosowaną do klientów rynku francuskiego i specjalnie dla nich produkujemy dedykowane okna, rolety, drzwi oraz bramy.
Dzisiaj na Batimat promujemy drzwi tarasowe Skyline z ukrytą ramą oraz żaluzje BSO zewnętrzne. Nowe profile też PVC typu Kömmerling z trzecią uszczelką oraz typowe rolety na Francję jak Demi-Linteau dla nowego budownictwa oraz Tradi Express. Plany na Francję są następujące. Po pierwsze, mocny marketing poprzez media oraz zatrudnienie nowej osoby technicznej do szkoleń montażowych, do pomocy technicznej, plus zbudowanie nowej sieci handlowej oraz utrzymanie własnej sieci sprzedaży. Mocno się skupiamy na innowacyjność produktu głównie oraz na ekologię i nasza siła, nasza moc jest reaktywność dla klienta, obsługa klienta i szybkie terminy i utrzymanie.